Kochane dzieci, drodzy rodzice, z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych życzymy Wam radości, która sprawia, że dostrzega się piękno małych rzeczy, nadziei, która nie gaśnie, gdy marzenia wydają się zbyt dalekie, spokoju, który koi, gdy wszystko wyprowadza z równowagi, zdrowia, bo obecnie jest najważniejsze, miłości, bo to sens życia, oraz wiary, która daje oparcie, kiedy bezradność przeraża. A Wam, kochane przedszkolaki, smuteczków malutkich jak biedronka, radości wielkich jak smok, słoneczka, pyszności wielkanocnych, odwiedzin zajączka i mokrego dyngusa. A wszystkim nam rychłego spotkania na Żeromskiego w jedyneczce.
Wesołych świąt!